Czym była tak zwana śląska mafia paliwowa? Kto stał za wyłudzeniem prawie pół miliarda złotych ze skarbu państwa? Jak zakończyła się historia Henryka Musialskiego, okrzykniętego baronem paliwowym? Za co do więzienia trafił znany detektyw Krzysztof Rutkowski? O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Wybuch ogólnokrajowej afery i zatrzymania w 2003 roku poprzedziło kilkuletnie śledztwo badające sprawy Śląskiej Grupy Przestępczej podejrzewanej o nielegalny obrót paliwami, fałszowanie faktur oraz wyłudzenia podatkowe. Jak wykazały działania śledczych, na czele organizacji nazwanej przez media mafią paliwową stał Henryk Musialski, tokarz z Siemianowic Śląskich. Ten przyszły baron paliwowy w 1985 roku wyjechał do Wiednia, gdzie wraz ze znajomymi otworzył firmę odzieżową. Za granicą nie zabawił jednak długo. Po pół roku wrócił do Siemianowic, gdzie kupił ciężarówkę marki Star i zajął się rozwożeniem mleka. Prowadził również magiel i szwalnię kołder. W 1988 roku wraz z kolegą otworzył firmę transportową M-Trans, w której po pewnym czasie zaczęło jeździć 60 pojazdów. Bazę transportową zbudowałem na długach. Wydawało mi się, że wymyśliłem prawdziwy majstersztyk. Zabierałem jednym, a dawałem drugim. Wziąłem na przykład od jednej rafinerii towaru na 2 tygodnie. Sprzedałem go, w międzyczasie pieniądze inwestowałem, budowałem. Jak trzeba było za towar zapłacić, to już nie miałem z czego. No to w drugiej rafinerii brałem towar, sprzedawałem i spłacałem tę pierwszą. Nie miałem apetytu na pieniądze, bo cały czas myślałem o długach i o tym, jak je spłacić. Aż nastąpił moment, że zapłaciłem wszystko. Polskie rafinerie mnie kochały. Miałem opinię solidnego przedsiębiorcy. Nie hulałem, nie przepijałem pieniędzy. Cały czas inwestowałem. Wybudowałem bazę transportową z moich snów. Magazyny pod ziemią i na powierzchni. Mieszalniki, nalewaki. Mówił w wywiadzie dla Gazety Wyborczej Musialski. W 1997 roku otrzymał koncesję na produkcję własnego paliwa. Szybko jednak okazało się, że koszty produkcji były na tyle wysokie, iż legalna działalność w tej branży nie przynosiła mu zysków. Postanowił więc wytwarzać paliwa nielegalnie, unikając płacenia akcyzy. Firma zaczęła zaopatrywać się w komponenty do produkcji paliw, które nie były objęte akcyzą. Był to głównie sprowadzany z Niemiec tani olej opałowy, który przerabiano na paliwa. Produkt sprzedawano nielegalnie innym podmiotom i zarabiano na pominięciu podatku akcyzowego. Na jednej tylko cysternie Musialski zarabiał około 75 tysięcy złotych. Grupa wystawiała również fikcyjne faktury, które potwierdzały transakcje między M-Trans a firmami zarejestrowanymi na słupy.
Zyski z obrotu paliwami prano przez wykorzystanie kolejnych firm, które wystawiały faktury za fikcyjne usługi. W sprawę zamieszana była również agencja Krzysztofa Rutkowskiego, która od 2001 roku świadczyła dla M-Transu usługi ochroniarskie i doradcze. Podejrzenia śledczych wzbudził fakt, że firma Rutkowskiego za jedną konsultację wystawiała fakturę na kwotę nawet 550 tysięcy złotych. Za pranie brudnych pieniędzy i powoływanie się na wpływy w instytucjach państwowych detektyw został później prawomocnie skazany na 1,5 roku więzienia i zwrot prawie 3 milionów złotych pochodzących z nielegalnej działalności. Zanim jednak zapadły jakiekolwiek wyroki w sprawie, pieniądze do kieszeni Musialskiego płynęły szerokim strumieniem. Za zdobyte nielegalnie środki zakupił m.in. posiadłość z basenem w kształcie gitary, stworzył najnowocześniejsze studio nagrań w Polsce, do którego zapraszał ulubione kapele. Kupował również dla siebie i znajomych luksusowe samochody. Był także hojny dla swoich pracowników. Jak sam mówi, w 2000 roku sprzątaczki zarabiały w jego firmie 3000 zł na rękę. Organizował też dla podwładnych huczne i wystawne imprezy, na których występowali najbardziej popularni komicy w kraju. Baron paliwowy zdawał sobie jednak sprawę, że aby móc dalej prowadzić swoją przestępczą działalność, musi przekupić urzędników i mieć do dyspozycji zespół prawników. Gdy w 1998 roku Urząd Skarbowy zamierzał przyjrzeć się dokumentom spółki, doszło do pożaru siedziby firmy, gdzie spłonęła cała dokumentacja księgowa. Za podłożenie ognia odpowiedzialny był Andrzej M., wspólnik Musialskiego, który otrzymał cynk o nadchodzącej kontroli. Jak później ustalono, urzędniczka skarbowa wysokiego szczebla za współpracę z mafią paliwową zarobiła 130 tysięcy złotych. W działalności organizacji pomagał również Mariusz Eł, dyrektor firmy górniczej i szwagier byłego wojewody śląskiego. Choć ten ostatni zapierał się przed sądem, że nie utrzymuje z nim kontaktów. Rosnące w błyskawicznym tempie bogactwo Musialskiego i wielomilionowe kwoty na fakturach niemal od początku wzbudzały zainteresowanie służb. Dzięki sowitym łapówkom baron paliwowy mógł jednak długo unikać odpowiedzialności za swoje przestępstwa. W końcu po kilku latach zbierania dowodów funkcjonariusze wkroczyli do akcji. Musialski został zatrzymany w marcu 2003 roku. Trafił do aresztu, gdzie przez 8 miesięcy odmawiał składania zeznań. W końcu jednak poszedł na współpracę i opowiedział o swojej organizacji ze szczegółami. Jak sam twierdzi, zrobił to, gdyż wszyscy się od niego odwrócili. Rodzina, przyjaciele i wspólnicy.
Ukarałem ludzi, którzy się źle wobec mnie zachowali. Odwrócili się, olali. Najlepszy przykład Jola. Jola nie chciała za mnie wyjść. Siedzę w areszcie, a ona przychodzi na widzenie. Heniu, musimy coś zrobić z nami. Weźmy w końcu ślub, mówi. Anioły zstąpiły z nieba. Wzięliśmy ślub w areszcie. Po 3 miesiącach wiedziałem już, że to pic na wodę. Dostałem pozew rozwodowy. Ślub był jej potrzebny po to, żeby mogła przejąć majątek, który miał wrócić do kasy państwa. Załamałem się. Nie jestem z żelaza. Byłem w stanie zrobić dla niej wszystko. Mogłem dla niej siedzieć nawet 10 lat. Na zeznanie poszedłem z własnej woli, bez adwokata, z bólu. Nie mogłem znieść tego, co działo się za murem. Siostrzeńcy, którzy się niemal na moich rękach urodzili, którym pieluchy zmieniałem, którym byt zapewniłem, też się ode mnie odwrócili. Były pieniądze, to była rodzina. Szlag ją trafił, jak mnie zabrali. Pieniądze złamały ich psychikę, ich człowieczeństwo. Mówił Gazecie Wyborczej Musialski. Składając zeznania, jako swoich współpracowników podał między innymi wspomnianych Krzysztofa Rutkowskiego i Mariusza Eł, a także mecenasa Andrzeja D., związanego z partią Samoobrona. Przyznał się także do korumpowania urzędników. Proces ruszył w listopadzie 2008 roku i zakończył się po 3 latach. Nie obyło się wówczas bez skandali. Jednym z nich był stan, w jakim przyszedł do sądu Musialski. Jak się okazało, miał we krwi ponad 1,5 promila alkoholu, za co został skazany na 7 dni aresztu. Tłumaczył się wówczas tym, że poprzedniego dnia był koncert jego ukochanego zespołu Dżem, który miał nawet nagrać dla niego utwór w czasie, gdy przebywał w areszcie. Musialskiego oskarżono między innymi o kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, która wyłudziła od Skarbu Państwa 495 milionów złotych, pranie brudnych pieniędzy i korumpowanie pracowników Urzędu Kontroli Skarbowej. Za prawą rękę barona w organizacji sąd uznał jego siostrzeńca Wojciecha K., który miał prowadzić interesy mafii paliwowej po aresztowaniu Musialskiego. W ocenie sądu to dzięki jego zdolnościom menadżerskim baron był w stanie tak mocno rozwinąć swoją działalność. Istotną rolę w grupie miała pełnić również druga żona Musialskiego, Jolanta Esz. Ważne pozycje w organizacji zajmowali także Adam P., który odpowiadał za transfer pieniędzy i wystawianie faktur, Dariusz K., szef działu sprzedaży oraz Wiesław G., który zajmował się zakupem nieruchomości za pieniądze z wyłudzeń. Łącznie na ławie oskarżonych w sprawie tzw. mafii paliwowej zasiadło 21 osób.
Prokuratura żądała dla Musialskiego 6,5 roku więzienia, pół miliona złotych grzywny oraz przepadku majątku. Dla pozostałych oskarżonych od 10 miesięcy do 5 lat więzienia. Prawomocne wyroki w sprawie zapadły w grudniu 2013 roku. Musialski został wówczas skazany na 5,5 roku więzienia, grzywnę w wysokości 210 tysięcy złotych i przepadek majątku na rzecz Skarbu Państwa w wysokości 495 milionów złotych. Baron paliwowy nie trafił za kraty, gdyż cały wyrok odsiedział w areszcie. Został jednak pozbawiony wszelkiego majątku. Musialski nie wrócił już na drogę przestępstwa. W 2020 roku Patryk Osadnik z Dziennika Zachodniego postanowił odszukać słynnego niegdyś oszusta. Jak wynika z jego relacji, mężczyzna pracuje dziś w jednym z lokali gastronomicznych. Żyje skromnie i chce pozostać anonimowy. Nie zgodził się udzielić wywiadu, jednak przekazał dziennikarzowi kilka słów. Dzisiaj żyję jak każdy człowiek. Nie ma ani gorzej, ani lepiej. Zawsze byłem przeciętnym chłopakiem. Do wszystkiego doszedłem sam. Zobaczyłem, że tam wyżej nie ma nic specjalnego. Jest raczej jeszcze większe gówno niż tutaj na dole. Nie warto się tam wspinać.